Kazimierz Burnat. Immanencja. Czyta Bogdan Dmowski. To, co nas spotyka, jest wszystkim, czego nie ma poza życiem. Trzeba żyć ofiarnie, aby dotrzeć do sedna tkwiącego w śmierci, osadzającej nas w gnieździe odosobnienia przed ostateczną rozprawą. Żałobnicy rzucą ochłap ziemi, czasem kamień. Najbliżsi spróbują otworzyć na zawsze zatrzaśnięte drzwi z niedowierzaniem, że ich to niedługo spotka. Tymczasowo zameldowani urządzają się jak na wieczność w świecie, który trzeba opuścić, aby zrozumieć tajemnicę. Jestem w opozycji do życia ze względu na jego krótkowzroczność.